No to znalezisko to chyba będzie, jeżeli chodzi o dzisiejsze poszukiwania, na razie numer 1. Co tam te drobne monety? A teraz tą rzeką idziemy dalej.
Odkrywca Historii, sklep z wykrywaczami metali oraz rodzinka detektorystów.pl zapraszają na film.
Siemaneczko, witamy Was w kolejnej przygodzie. Witamy Was serdecznie na kolejnych poszukiwaniach. Dzisiejsza wyprawa, na którą Was zabieramy, to las. Las, w którym są tak zwane dzikie poniemieckie śmietniki. Często tutaj wracamy, jak mamy chęć i taki dzień, gdzie trzeba być cierpliwym. Między tym żelastwem wydłubujemy różne ciekawe rzeczy. Co uda się znaleźć tym razem, zobaczycie sami. Cyk, pyk i jest moneta. 1924 rok, 5 rentenfeningów, ale jak ładnie lśni. No i Ewelina też ma jakieś monetki, zobaczcie. To jest pereloska, a to jest nie wiadomo co to.
A, PRL. 10 feningów widziałam.
Ale co by nie było, to jesteśmy w mega miejscu.
Zwiastun szczęścia. Także dzisiaj szczęście mnie nie będzie opuszczało, bo pokażę wam coś fajnego, co wykopałam. O, takie oto coś, ale nie mam pojęcia od czego.
Jednostronne.
Chociaż jakbym wydubała, może jakaś ozdoba, nie mam pojęcia.
Gdzieś jest tutaj ten sygnał pod tą belką. A tym razem z ziemi wyskoczyło 20 groszy aluminiowe do obczyszczenia. Zawsze te ciekawe sygnały są w nietypowych miejscach. Jeszcze gdzieś tam jest. Jeszcze głębiej. Pinpointer, akcja. Jest to w dołku. Jest gdzieś tutaj ten sygnał. Zobaczcie, głęboko. Wyciągnąłem ten sygnał. On nie był tak głęboko, tylko gdzieś na ściance ProPointer wskazywał, ale co to jest, to już wam pokazuję. <laughs> Jest. Zobaczcie, zobaczcie. Przepiękny, prawda? Guzik z koroną. Ładna druga strona też widać. Ma jakieś ma tutaj napisy. Zaraz podejrzymy, co to za napisy. Dobra, emocje już opadły. Jest to guzik szlachecki. Tym bardziej się cieszę. A, dawno nie znalazłem taki. A koło tego guzika kolejny sygnał. I jest co?
Kuleczka?
Kuleczka.
Nie. A nie, chyba kuleczka, no.
Kuleczka, jo, kuleczka ołowiana. Coś tu się działo, naprawdę coś tu się działo. I pyk, jest kolejna moneta jednofeningowa. Też tutaj będzie słabo czytelna, ale myślę, że nominał jeden feniś widzicie. Czyszczenie znajdek.
Kąpiel.
Kąpiel znajdek. Co tam masz?
Taką ciekawą blaszkę z czymś, ale od czego to jest, to nie mam pojęcia.
No ja tym bardziej. A to jakaś spinka chyba, co?
No właśnie nie wiem i coś tutaj jest na tym. Muszę poczekać, aż przeschnie. I co? I guzik, i feningi. Zobacz, jakie ładne. Także coś jest.
A teraz tą rzeką idziemy dalej. Przesuwamy się kilka metrów od tego miejsca, gdzie jesteśmy. Kilka, kilkanaście. Inwazja ptaków. Wiosna idzie.
Znalazłam coś bardzo ciekawego. Jeszcze nie obczyszczałam. Tak jakby jakaś figurka była. Może tak, w tę stronę. Ale za chwilę obczyszczę i wam pokażę, jak to wygląda i co to jest.
No to znalezisko to chyba będzie, jeżeli chodzi o dzisiejsze poszukiwania, na razie numer 1. Co tam te drobne monety? Zobaczcie, tu jest jakiś odlew, jakiś stary dziad z fajką.
Pan bez mózgu.
W środku, pokaż od góry, w środku brakuje jakby przykrycia, albo po prostu tak ta konstrukcja jest, a z tyłu ma co? Coś tam ma.
Coś tam ma.
Coś tam ma. No, sami ocencie, powiedzcie, czy mieliście w ogóle kontakt z taką odlewaną figurką.
Taka ciekawostka.
Jeszcze na tą chwilę nie wiemy, o co w tym wszystkim chodzi, ale jest śliczna.
No taka trochę przerażający chłop. Ale znajdka jest spoko.
No stary chłop z fają.
Naprawdę bardzo fajna znajdka. Tylko taka ciekawostka, co to było, do czego to służyło.
Tutaj mam gdzieś sygnał, ale i głęboki.
Jak głęboki to może być ciekawy.
I głęboki. O, coś tutaj
Chrupło.
chrupło.
Kamień.
Meteoryt.
O, meteoryt.
Jest jeszcze, jeszcze głębiej. Drugi meteoryt. O, o, o.
Popsułeś. A propointer?
Prawdę mówiąc, już chciałem odpuścić, a tu taka mosiężna wielka tarcza, prawdopodobnie od zegarka. A myślałem, że to złom. A to jednak nie złom. Jest kolejna monetka, kolejne Rentenpfennigi z 1924 roku. Jak na początku filmu Wam wspominałem o miejscu, gdzie jesteśmy, to jest tu sporo żelastwa, no ale takie rodzyneczki, pomimo że popularne, trafiają się. Jak sami widzicie, podczas dzisiejszych naszych poszukiwań już wyszło tutaj sporo monet. A te miejsce nie jest tylko znane przez nas, ale też przez wielu poszukiwaczy. Cierpliwość, konsekwentne powroty, łuskanie tych sygnałów między żelastwem i zbieranie żelastwa powoduje to, że można się cieszyć takimi znajdkami. Czy są fajne, czy nie, ocencie sami. My się cieszymy. No i tego typu art deco przedwojennego można znaleźć tutaj bardzo dużo. Włącznie nawet jak ktoś się wkopie w fajne miejsce, to może mieć pamiątkę w postaci jakiejś butelki z napisami. To akurat są czyste, ale to tylko bardziej informacja dla Was, żebyście takich miejsc szukali. Po niemieckie śmietniki to prawdziwe skarbnice. Niemcy to wszystko dawniej wyrzucali, bo uważali, że jest to bezużyteczne, nie ma jakiegoś tam większego sensu trzymania w domu, a my dzisiaj tworzymy na podstawie tego historię. No może nie tworzymy, ale odtwarzamy historię danego miejsca, bo to miałem na myśli. Zobacz, jaki odpaliłem placek mosiądzu. Tylko ciężkie, tylko bez sygnatur, szkoda.
A od czego to może być?
Nie mam pojęcia, wiesz? Ale sygnał jak dzwon był. I praktycznie na wierzchu, na powierzchni. O, czapeczka.
Jak mnich.
O, spójrzcie jeszcze raz.
Placek.
Pewny sygnał na coś większego. Zobaczymy. O, patrzcie. Gdzieś jest tutaj aż.
O, może jakiś depozyt.
O, maturant. Jest to duże. Depozyt.
Już chyba pójdzie. Chyba że korzenie.
A, wiem co to jest. Patrzcie.
Oj.
Zapasowa łopata.
Ale jaka duża.
Albo nie, jakaś tablica.
Nie, łopata.
Łopata.
Szpadel.
Szpadel. Zaraz ją wykopię. A kawałeczek dalej z ziemi ujawnił się oto taki guzik. Czysty, nieopisany, bardzo pospolity. Moje guziki pospolite, a Ewelinka wam się pochwali nie pospolitym, tylko rzadszym guzikiem, który ma nabity 12 pułk dwunastki.
Ale jaki ładny, nie?
Prawdopodobnie pruski od munduru żołnierza. Także wśród tych śmieci idzie wygrzebać prawdziwe
Rarytasy.
skarby, perełki.
Tak, i perelki nawet.
I jak się zrymowało, i perelki, bo też tutaj są. Ich sporo tych perelek jest.
Sporo, bardzo.
Zdziwiony jestem, ale do tych śmieci po niemieckich trafiały też i nasze współczesne na dokładkę.
No to fakt.
No, ładne, ładne. Zrobię zdjęcie, na grupę wrzucę.
Pewnie.
Kolejny ciekawy sygnał pod belkiem. Będzie tutaj. Będzie tutaj, zaraz zobaczymy. A jak? A jak? A jak? A jak? Jest tutaj. Ach, zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. Klamra. Klamra. Ale stalowa, podrdzewiała.
A ja znalazłam takiego kwiatuska.
A ja składam rower. Jest bagażnik, jest łośka, jeszcze tylko kółek brak. I jest kolejna moneta, tym razem co? Tym razem 20 groszy. Dobra, uspokój się. Nie do siebie mówię, bo nagrywam tutaj taki do pokazania pierdołek, który wykopałem i był bardzo głęboki. A tam Ewelina jakiś sygnał namierzyła. Chcesz pomocnika?
Nie, bo gdzieś tu mam na wierzchu.
Na wierzchu, na wierzchu, mówisz? Na powierzchni ziemi. Moneta dostała tlenu, czy guzik dostał tlenu?
O Jezu, ja bez tego.
Masz.
Twój propointer jest zbyt czuły. Widzisz, on się wścieka już.
No, taką ma funkcję.
I skąd ja mam wiedzieć, gdzie to jest?
No, to, bo to jest jakiś większy przedmiot.
A.
No A.
Mam.
A i blaszka. Po niemiecka.
Blaszka. Tak, nawet jeszcze ma te wystające druciki.
I jeszcze na dojściu do samochodu wyskoczyła jakaś moneta, ale bardzo nieczytelna. Chyba że ty masz młode oczy, to spojrzysz, co to jest.
Młodej mama, ale czy widzę?
No.
A nie mogę wziąć.
Widzisz czy nie? Cisza i spokój,
Czyli niepokój.
czyli niepokój. I co?
I don't know.
Nie wiadomo.
Jeszcze nie wiem. Wezmę szczotkę, poczyszczę.
Bo w domu oczyścimy na spokojnie.
Nie, bo nie pojadę. Pewnie ten.
Fenisiek.
Fenik. Tak.
Tak?
No, tylko z żarty.
A. Żarty.
Prawdę mówiąc, to jestem bardzo zadowolona z moich dzisiejszych poszukiwań. Chyba przez tego ludka, bo zrobił mi robotę. Jest bardzo, bardzo ciekawy.
No, odlew, tak jak mówiłem. A co to jest, to będziemy pomału dochodzić.
Będziemy dochodzić.
Tak jest. Ale co to jest oczywiście, nie?
No oczywiście, nie inaczej.
No ale i sporo monet, guziki, także dzień udany.
No właśnie, i guziki. Dzień udany.
I tak oto spędziliśmy parę godzin na poszukiwaniach. Która znajdka najlepsza, to oczywiście wiecie.
Jak zwykle.
Ewelinki figurka. Próbowaliśmy jeszcze namierzyć, co to jest w internecie, natomiast na tak do szybkiego nie udało nam się. Wrzucimy to na grupy nasze facebookowe do identyfikacji. Może ktoś miał styczność, spotkał się z tym, to nam tutaj wszystko powie. Na tym będziemy kończyć. Zostawcie lajka, taktyczny komentarz. Życzymy Wam wszelkiej pomyślności, zdrówka przede wszystkim. Nadchodzi wiosna, życzymy Wam dużej aktywności i dużo ciekawych znalezisk, którymi możecie się również pochwalić na naszych grupach. Chciałabyś coś jeszcze dopowiedzieć?
Tak, że zapraszamy na nasze grupy facebookowe, na rodzinkę i na Odkrywcę Historii.
Tam na bieżąco też wrzucamy materiał z poszukiwań, zdjęcia, jak również inne ciekawostki z naszych wyjazdów.
Amen.
Do zobaczenia, trzymajcie się, do następnego.
Do zobaczenia.
Odkrywca Historii to sklep, który prowadzi sprzedaż wykrywaczy metali, cewek, propointerów, jak również magnesów neodymowych. Prowadzimy sklep internetowy www.odkrywcahistorii.com, jak również sklep stacjonarny w miejscowości Susz.
Prowadzimy również sprzedaż ratalną, raty 0% paju. Pozdrawia Was obsługa sklepu Krzysiu.
I Ewelinka.